No i tak mamy już łożyska wymienione, zabite mamy nowe, założony ten. No i teraz to tylko połówkę i to wszystko niestety. Teraz będzie dużo roboty, ponieważ to wszystko trzeba skręcić od nowa. No jest bardzo dużo pracy, ale co najważniejsze, mamy łożyska wymienione i będziemy składać. No i tak teraz będziemy montować drugą połówkę obudowy. Składać będziemy teraz to wszystko. Teraz dopasujemy, mamy znaki, znaki do znaku i będziemy to skręcać. Tak ogólnie mamy to teraz, szukamy znaki. Są znak do znaku, także musimy to kręcić. Jak to kręcić? Powiem tak, śrub jest bardzo wiele i kluczem to bardzo ciężko. Ja takie coś wymyśliłem, wkrętareczka, przedłużka i kręcimy. Zanim to wszystko wyskładamy, robimy taką próbę. Wchodzi w obroty. Jest wszystko dobrze. Teraz wchodzi w wysokie obroty. Czyli działa wszystko poprawnie. A przedtem stukało, pukało. Łożyska są wymienione, założymy klapę tyłu. Tyle. No i tak pralka ładnie pierze. To są stare łożyska i jeszcze taki filtr był zatkany. Wymieniliśmy. No i teraz przejdzie jedno pranie, uczyłem te 30 minut, ale jak widać nic nie cieknie, jest wszystko w porządku. Woda grzeje, także wypierze i będzie to odbiorę.